Dzisiaj mam ściągawkę. Zrobiłem notatki, żeby o niczym nie zapomnieć, bo dzisiaj zajmiemy się tym, jak mówić, żeby mówić dobrze.
Take it to the top. No, we just can't stop. We are never backing down.
Bardzo często pojawiają się pytania tutaj u mnie na kanale i prośby takie: weź zrób materiał o tym, jak dobrze mówić do mikrofonu, w jaki sposób mówić prawidłowo. Spotykam się też bardzo często w Rock Radiu z, ze stażystami, którzy przysyłają swoje nagrania z takim pytaniem: weź powiedz, jak to brzmi, bo chciałbym, chciałabym gdzieś tam dalej to puścić, tylko nie wiem, czy to się nadaje. I to rzeczywiście gdzieś tam często pojawiają się jakieś problemy ze sposobem mówienia. Nie mówimy tutaj dzisiaj i nie będziemy w dzisiejszym odcinku skupiali się na wadach wymowy, dlatego że ja nie jestem logopedą. Jeżeli ktokolwiek z was ma wadę wymowy, to nie, nie dyskwalifikuje to was jako osoby, która może mówić do mikrofonu, i róbcie to i nagrywajcie się, tylko słuchajcie tego, co robicie, ale idźcie do logopedy, idźcie do fachowca. Ja jestem tylko panem z radia, ja nie jestem logopedą. Ja wam mogę powiedzieć o tym, w jaki sposób ja byłem uczony i do jakich wniosków ja sam doszedłem po tych czternastu latach pracy w radiu i to, co ja przerobiłem na własnej skórze, wam po prostu opowiem, żebyście wy nie musieli powtarzać moich błędów. Zatem po kolei. Przede wszystkim musimy wiedzieć, co chcemy powiedzieć. To się wydaje banalne, natomiast prawda jest taka, że jeżeli macie zamiar mówić do mikrofonu płynnie, cały czas bez zawiech takich typu mm, a, e, e, to musicie wiedzieć, co chcecie powiedzieć. Co oznacza, że musicie być przygotowani do tego, o czym będziecie mówili. Czyli musicie mówić to, co już wiecie. Nie zmyślać na bieżąco, bo jeśli nie jesteście biegli w mówieniu i zmyślaniu na bieżąco, to będzie to od razu widać, że coś czarujecie i od razu wasza wiarygodność spada. Zwróćcie uwagę na to, że wiarygodność osoby, która mówiąc zawiesza się co chwilę, taka wiarygodność spada, bo wy już wiecie, że on coś kręci, on szuka słów, nie do końca wie, co chce powiedzieć. Coś tu się nie zgadza, coś tu nie gra, więc przede wszystkim musicie wiedzieć, o czym mówicie. Jeżeli jednak zdarzy się tak, że macie tego do powiedzenia tyle, że nie jesteście w stanie zapamiętać, róbcie konspekty. Bardzo wielu ludzi w radiu pisze sobie w punktach to, co ma zamiar powiedzieć. Miałem jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze tamto. Po to, żeby po pierwsze o tym nie zapomnieć, po to też, żeby dwa razy tego nie powtarzać. To jest coś, z czym ja mam problem w radiu, bo to nie jest tak, że ja tu jestem jakąś wyrocznią. Ja też się z tymi problemami borykam na co dzień w pracy na żywo w radiu, czy też robiąc tutaj streamy na kanale tym, który właśnie oglądacie, czy też teraz mówiąc do kamery. Ja mam taki problem, że ja powtarzam często. Mówię to samo po trzy razy. Nie wiem dlaczego, no tak mam.
I to jest coś, co jak zrobicie konspekt, pozwoli wam to wyeliminować, bo wy już przeskakujecie dalej do następnego tematu. Tam to już było, nie ma sensu do tego wracać. Zdarzają się też ludzie w radiu, ponieważ wy ich nie widzicie, jak oni do tego mikrofonu mówią, że oni po prostu czytają z kartki, ale robią to tak, że tego nie słychać. To jest dużo trudniejsze niż płynne mówienie. Dla mnie. Ja pracę w radiu zaczynałem od mówienia na żywo, więc ja mam dużo większy problem z tym, żeby się nagrać, dlatego że ja mam w głowie świadomość, że ja to zawsze mogę nagrać jeszcze raz i zawsze to mogę poprawić. I mam z tym problem. Wolę jechać na żywo, bo wtedy jestem bardziej skupiony, bo wiem, że już pane tose nevrati. Poszło. Musi być za, za pierwszym razem od razu dobrze. Kolejna rzecz, słuchajcie. Jak już wiemy, co chcemy powiedzieć, to teraz się trzeba zastanowić, jak to przekazać. Na dziennikarstwie uczą czegoś takiego jak piramidowa, bodajże, jak dobrze pamiętam, ja nie uważałem specjalnie na tych studiach, jak piramidowa konstrukcja informacji, czyli najważniejsze rzeczy są na czubku piramidy i te rzeczy powinny zostać przekazane jako pierwsze. E, czyli z takich podstawowych informacji, jak już, i to, to jest nieważne, nieważne w ogóle na jaki temat mówimy, najważniejsze informacje, ja mam to zapisane, które muszą się pojawić, to jest co, kto, gdzie i kiedy. To są podstawowe rzeczy, które w każdej informacji muszą się znaleźć, żebyśmy w ogóle wiedzieli, o czym my mówimy. Czyli co ktoś zrobił, kto to był, gdzie to się stało i kiedy to się stało. Jak jeszcze chcemy się tutaj pokusić jakąś ocenę sytuacji albo nie mamy komentarza fachowca, to jeszcze możemy się pokusić o mówienie o tym, dlaczego to zrobił. Jeżeli nie znamy faktów, to tutaj już wchodzimy w jakiś zakres tam taki, jak to się ładnie publicystyczny nazywa, czyli tu zaczynamy już być Tomkiem Lisem i interpretować fakty, dlaczego akurat tak się stało. To jest o tyle ważne, że jak podajecie informację, to najważniejsza rzecz musi się znaleźć zawsze na początku, bo to jest ta rzecz, która przykuje uwagę waszych odbiorców. To jest to, co sprawi, że aha, ciekawe dlaczego tak zrobił. I to dlaczego i te wszystkie dalsze szczegóły zostawiamy na później. Teraz wam przekażę te informacje w taki sposób, w jaki to teoretycznie przynajmniej powinno według tej szkoły wyglądać. Krzysztof Kononowicz został dzisiaj aresztowany za, znęca- za znęcanie się nad psem. Mamy co, kto, gdzie i kiedy. To są te podstawowe informacje. Jeżeli teraz was to zainteresowało, to wam mogę opowiedzieć więcej. Krzysztof Kononowicz miał psa, o którego w ogóle nie dbał. Pies był przyczepiony na czterometrowym łańcuchu w chlewiku, w którym wcześniej mieszkały świnie. Na swoich filmach na kanale YouTube'owym Krzysztof Kononowicz i jego współlokator Major Suchodolski, też youtuber, youtuber w cudzysłowie, nie pokazywali tego psa, natomiast było słychać ciągle jego piszczenie.
I podobno pies był zagłodzony i trzymany we własnych odchodach. To jest skonstruowana informacja w taki sposób, że najpierw padło to, co jest najważniejsze. Kto został aresztowany, dlaczego i kiedy to się stało. Cała reszta szczegółów to jest na później. Dlatego, że jak zaczniecie od szczegółów, to po pierwsze nie wiadomo, o co chodzi, po drugie już nikomu się nie będzie chciało za chwilę was słuchać, dlatego że to jest tak, jakbym zaczął od tego, słuchajcie, no pies leżał we własnych odchodach, a Kononowicza aresztowali. No robi się bałagan, nie? Więc co, kto, gdzie i kiedy to jest podstawowa rzecz i to się musi zawsze pojawić na początku każdej informacji. Cokolwiek wy mówicie, cokolwiek zaczynacie nagrywać, cokolwiek komuś przekazujecie, to jest najważniejsze, jak chodzi o to, jak mamy nagrać podcast, nagrać jakiś materiał na YouTube. To jest podstawa. Napiszcie sobie, to jest bardzo fajne ćwiczenie, które każdy, kto pracuje w radiu, powinien sobie przerobić. Ja to przemieliłem parę razy. Nagrajcie się. Nagrajcie się po prostu, opowiedzcie coś do mikrofonu, tak jakbyście chcieli to gdzieś wyemitować i wypuścić dalej, po czym usiądźcie z kartką i spiszcie to wszystko tak, jak powiedzieliście, jeden do jednego. I okaże się, że połowa tych zdań, które się tam pojawiły, jest do wyrzucenia, bo to są jakieś ozdobniki, które nie popychają w żaden sposób akcji do przodu. To jest bardzo dobre ćwiczenie, które pozwala na znaczne skondensowanie treści, które mamy do przekazania. Coś, z czym ja też mam problem. Ja strasznie lubię gadać bardzo dużo i jakichś dygresji używać. Właśnie to zrobiłem znowu. Dalej, słuchajcie, jak mówić, bo jak już wiemy, co chcemy powiedzieć i, i w jaki sposób mamy te informacje przekazać, to teraz kluczowa rzecz, w jaki sposób w ogóle mówić, w jaki sposób pracować z tym oto urządzeniem. Ja tutaj czuję się jak, znaczy nie jak w domu, tylko jak w pracy. Ja z tym, co tutaj widzicie, mam do czynienia dzień w dzień po cztery pięć godzin dziennie od czternastu lat. Dlatego wy, jeśli patrzycie na mnie, że ja mówię wyraźnie, mniej więcej wiem, co robię, a wam to nie wychodzi, to nie dlatego, że wy jesteście gorsi, tylko dlatego, że ja po prostu robię to zawodowo od bardzo, bardzo wielu lat i od wielu, wielu godzin spędzonych właśnie za takim samym dokładnie jak ten mikrofonem. Ja po prostu wiem, co robię. W związku z tym, jak mówić? Przede wszystkim mówimy wyraźniej. Każdy logopeda wam to powie. Ja byłem na trzech spotkaniach u logopedy w moim życiu i dowiedziałem się w zasadzie tego samego, co wypracowałem na przestrzeni lat, pracując na antenie w radiu. Żeby mówić wyraźnie, trzeba otwierać dzioba. I nic nie ma tutaj więcej żadnej nauki. Jak będziecie mówili przez zaciśnięte zęby, to gdzieś tam to jednak będzie, ten dźwięk będzie ściśnięty, to nie będzie wyraźne. Trzeba tego dzioba szeroko otwierać. Jak wy oglądaliście kiedyś, <laughs> znaczy ja widziałem, że moi koledzy w radiu robią takie rzeczy, ja to się kulam po ziemi ze śmiechu i nigdy w życiu nie robiłem tych ćwiczeń. Czyli takie brrr, jakieś rozgrzewania tutaj dzioba, jakieś języki w ogóle. Nie, no znaczy ja tego nigdy nie robiłem. Jak czujecie potrzebę, proszę bardzo, natomiast nie, nie wiem, po co ktoś miałby to robić. No jest abstrakcja, no siadasz i mówisz, nie? I właśnie to jest jedna z kolejnych rzeczy, które koniecznie musicie pamiętać. Jak siadasz, to mówisz. Nie opowiadasz w taki oto sposób, bo to jest pierwsza rzecz, którą e, początkujący ludzie mówiący różne rzeczy do mikrofonu robią. Oni zaczynają opowiadać.
Musi w tym, co mówicie, być trochę teatralności, ale takiej teatralności, która nie jest przesadzona. Dlatego, że jak zaczniecie przesadzać, to to od razu słychać i przestajecie brzmieć naturalnie, a zaczynacie brzmieć jak wodzirej na weselu, który już teraz Państwa zaprasza na kolejną rundę, bo kelner właśnie rozniósł flaszkę. W ten sposób nikt w radiu nie mówi, mimo że niektórym może się wydawać, że tak jest. Nie. Najważniejsze to odrobina ekspresji, dlatego że pamiętajcie, że bardzo często jak się nagrywacie w radiu, to was nie widać. Mnie teraz widać, mi jest łatwiej. Natomiast jak was nie widać, to trzeba odrobinę tej przesady w to wszystko włożyć, żeby nie brzmieć ciągle w taki sposób, że gadamy ciągle na jednym tonie i brzmi to wszystko jak relacja z posiedzenia Rady Ministrów, która w zasadzie nikogo nie interesuje. Tylko żeby w tym było trochę emocji. Natomiast te emocje muszą być naturalne, prawdziwe i przede wszystkim zachowujcie się, jakby ten mikrofon był kimś, do kogo wy mówicie. I wtedy wszystkie cechy naturalności pozostaną w tym, w jaki sposób wy mówicie. Ja teraz, ci, którzy mnie znają, to wiedzą, ja teraz mówiąc do mikrofonu nie mówię w ogóle w żaden inny sposób niż tak, jak ja rozmawiam z ludźmi. Może teraz mówię trochę, trochę wyraźniej, bo, bo najczęściej jak się z kimś rozmawia, to nikomu się nie chce aż tak wyraźnie mówić, jak ja teraz. Natomiast rzeczywiście pamiętajcie, żeby mówić naturalnie. I tutaj dochodzimy do pewnej kwestii, która jest dosyć, dosyć powszechna. Mianowicie każdy, i to każdy, i to robiłem ja, i to robi każdy, gwarantuję wam, każdy, kto się nagrywa, niezależnie czy mówi do kamery, czy mówi do mikrofonu, ma tak zwaną góralszczyznę. Co to jest góralszczyzna? Góralszczyzna to jest stawianie akcentu na pierwszą sylabę w każdym słowie. To robi każdy początkujący, kto się nagrywa i nikt tego nie kontroluje. W to, to będziecie kontrolowali i tego nauczycie się dopiero jak już kilka razy się nagracie i posłuchacie tego i ktoś wam pokaże palcem, stary, góralszczyznę robisz. Góralszczyzna, proszę państwa, to jest podstawowy błąd, który robi każdy. Każdy. I bo to z jakiegoś powodu gdzieś klapka w mózgu przeskakuje, że jak ten mikrofon jest włączony, to trzeba stawiać akcent na pierwszą sylabę w każdym słowie. Bo wtedy na pewno to się lepiej nagra. I wtedy te słowa mają dużo większą wagę i każde słowo jest bardzo ważne, dlatego że ja je wypowiadam. To jest coś, czego nie wolno robić, bo sami słyszeliście właśnie, jak to brzmi. Także mam nadzieję, że tego typu przerysowany przykład pozwoli wam zwrócić uwagę, jeśli ktoś z was zauważył u siebie tego typu błąd. Ja też tak robiłem i dopiero <laughs> jak mi powiedział Wojtek Froj, on jest teraz dyrektorem e, chyba programowym, jak dobrze pamiętam, w Radiu Campus, wtedy był dyrektorem muzycznym, to on mi na to zwrócił uwagę i bardzo ci, Froj, za to dziękuję, bo pamiętam, że rzeczywiście tak robiłem jak teraz. Dramat.
Dramat! <laughs> I to jest właśnie góralszczyzna. Słuchajcie, pojawiają się pytania o to, czy mówić z przepony. Ja chodziłem na emisję głosu, ale poszedłem na zajęcia z emisji głosu dużo później, niż zacząłem moją pracę w radiu. Poszedłem na emisję głosu, bo tam, gdzie gramy czasem z zespołem koncerty, musiałem gdzieś tam coś dośpiewywać i zdzierałem sobie gardło. Natomiast ja u siebie, z racji tego, że najpierw poszedłem pracować do radia, a potem się, i na antenę, a potem się zacząłem interesować w ogóle, jak to się robi, jak już to robiłem, to ja gdzieś naturalnie się nauczyłem mówić z przepony, ale dopiero na zajęciach z emisji głosu rzeczywiście Monika, wspaniała nauczycielka wokalu, pokazała mi, jak tą przeponą pracować. No więc jak mówię normalnie, to mówię mniej więcej w ten sposób, a jak się bardzo zepnę i z przepony mówię w ten właśnie sposób, tak jak teraz. Ten dźwięk nabiera trochę dołu, trochę takiej głębszej barwy i po, trze- po trzech, czterech godzinach gadania non-stop normalnie bolą mięśnie brzucha. To już niestety jest coś, co musicie sobie sami wypracować. Napinamy mięśnie brzucha i to jakby najprostsze ćwiczenie do tego, żeby nauczyć się mówić z przepony, to jest tak, że próbujecie wypchnąć to powietrze z płuc, napinając mięśnie brzucha. Po prostu, czyli nie mówimy, nie mówimy normalnie tak jak teraz, zresztą ten głos się trochę podnosi, jak słyszycie. Tylko staramy się rzeczywiście tą przeponą, tę moc głosu wydobyć z siebie z głębi. Nie tak jakby pochodził ten głos z gardła, tylko z brzucha. To jest jedyne, w jaki sposób logiczny mogę wam to wytłumaczyć. To jak mówiłem, nie jestem logopedą, nie znam się na emisji głosu, natomiast wiem, że to działa, ja się tego nauczyłem automatycznie gdzieś tam ileś lat e, taką pracą się właśnie zajmować. I słuchajcie, czwarty punkt na dzisiaj, którym się zajmiemy, jak chodzi o pracę właśnie z tego typu urządzeniem, czyli właśnie z mikrofonem, niezależnie od tego, jaki to jest mikrofon, czy jest to taki właśnie sprzęt wyjęty z radia, czy są to, czy jest to każdy inny mikrofon. One wszystkie działają w miarę podobnie, czyli jest membrana, która zbiera dźwięk. No i teraz tak. Mi z tym mikrofonem pracuje się dobrze, bo ja z tymi mikrofonami pracuję odkąd pamiętam w radiu, więc ja je doskonale znam. Musimy mniej więcej przyzwyczaić się do tego, jak te mikrofony działają. Ja teraz nie mam słuchawek na uszach, natomiast w radiu normalnie miałbym te słuchawki tutaj na uszach i słyszałbym się, jak mówię. Ja tego teraz nie robię, dlatego że ja się prawie w ogóle nie ruszam. Natomiast gdybym wiedział, że będę się trochę ruszał i tak dalej, to miałbym te słuchawki w uszach, żeby cały czas monitorować ten poziom dźwięku. Nie założyłem ich dlatego, że po prostu trochę durnowato chyba w nich wyglądam, kiedy mówię do kamery, nie jestem w studiu, nie wiem, czy to jest prawda. Tak mi ktoś napisał, a ja to strasznie wziąłem do siebie, więc po prostu je zdjąłem. Natomiast musimy mniej więcej kojarzyć, jak ten mikrofon działa. Dlaczego? Dlatego, że musimy wiedzieć, kiedy nastąpi moment z mikrofonem, kiedy się od niego odsuniemy i kiedy przestaje nas być słychać. I kiedy okazuje się nagle, że już w ogóle nie mamy tego dźwięku.
A kiedy, jak się do niego zaczynamy przysuwać, okazuje się, że nas już zaczyna być znowu dobrze słychać. Ten problem pojawia się najczęściej, kiedy się zaprasza do radia kogoś, kto nigdy nie był w radiu i nagle się okazuje, że on z tej odległości stara się mówić do mikrofonu i brzmi to właśnie tak, jak słyszycie. Także to jest ważne, żeby mniej więcej wiedzieć, z jego, jakiego typu sprzętem pracujemy. Pamiętajcie, że jak podnosimy głos, to się trzeba trochę od tego mikrofonu odsunąć, a tak naprawdę jak się wam nie chce odsuwać, to wystarczy po prostu odwrócić się w drugą stronę, żeby nie krzyczeć prosto do niego, dlatego że jak zaczniecie krzyczeć w mikrofon, to wam wywali wszystko i się zrobi przester. I brzmi to jak kupa po prostu. Um, przester, czyli po prostu mamy za, za głośny sygnał. No, pamiętajcie, że cichy sygnał da się podgłośnić, a jak jest za głośny, to już z tym się nic nie da zrobić, materiał dźwiękowy jest do wyrzucenia. Um, aha, oddechy. Coś, co ja czasem robię, a czasem pamiętam, żeby nie robić. Zwrócił mi na to uwagę Kasprol kiedyś w Antyradiu. Mianowicie, ja kiedy mówię, to czasami robię coś takiego, że jak się bardzo spieszę, to robię wdech prosto do mikrofonu i czasem to słychać, czasem tego nie słychać. Kasprol mi kiedyś na to zwrócił uwagę, że to jest bardzo irytujące, więc ja zacząłem robić coś takiego, że jak wiem, że będę brał oddech między słowami, to się po prostu od tego mikrofonu odsuwam, ale ja to robię mechanicznie. Pamiętajcie o tym, żeby posłuchać, czy wasz mikrofon tak bardzo to zbiera, że robi się to irytujące, bo zmierzamy teraz do najważniejszego punktu, jak chodzi o pracę z mikrofonem, żebyście to wy decydowali to, co w tym mikrofonie w ogóle słychać. Czyli to wy decydujecie, czy ma ten wdech, czy wydech być słychać. To wy decydujecie, czy ma być słychać wasze kichnięcie, czy też na moment kichnięcia robicie, bo normalnie w pracy na żywo z mikrofonem to tak się robi, że, że jak nie chcecie, żeby coś było słychać, ja na przykład jak kiedyś jeszcze, gdzie ja to mam? Tutaj mam, słuchajcie. Jak kiedyś jeszcze, zanim mnie szef, zanim mnie szef w Rock Radiu złapał na jaraniu tych papierosów elektrycznych w studiu, to ja w trakcie wejścia coś tam opowiadałem i robiłem tak. I opowiadałem dalej, nie? I teraz dmuchnąłem w mikrofon i wy to słyszeliście. Natomiast prawdopodobnie jakbym, jakbym w studiu radiowym robił tak, to szef by mnie dużo szybciej złapał na tym, że jaram też szlugi w studiu, a tego nie wolno robić. To na tyle dzisiaj. Jestem ciekaw, czy cokolwiek z tej wiedzy, którą wam teraz przekazałem, jest przekazane w sposób klarowny, jasny i czy to jest też wiedza, która was interesuje. Dajcie znać, dajcie znać w komentarzach pod spodem. Podzielmy się doświadczeniami. Wiem, że część radiowców, część ludzi, która robi podcasty, również mnie ogląda. Dajcie znać, czy to, o czym ja wam tutaj opowiedziałem, jest dla was pomocne, a może macie swoje rady, które są lepsze, a może są inne. Dajcie znać w komentarzach na dole i dziękuję wam za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem na tym kanale. Cześć!
Take it to the top. No, we just can't stop. We are never backing down.